Dlaczego mimo wiedzy o szkodliwości nadal palę? Osobie, która pali już kilkanaście lat, trudno wyobrazić swoje życie bez palenia. 20 razy dziennie regularnie ty spędzasz czas papierosem. Przy porannej kawie, w korku, na przerwie, po spotkaniu, podczas rozmowy telefonicznej, na wakacjach, na imprezach. Palenie jest sporą częścią twojego życia. Co ty zrobisz z tym czasem, który spędzałeś z papierosem? A takie papierosy jeszcze wzmacniają niektóre emocje, to rezygnacja z palenia to dla ciebie jest jak założenie czarno-białych okularów. Ale na szczęście to jest tylko złudzenie. Większość osób wyobraża rzucenie palenia coś jak w stylu: o, od jutra nie palę. Dokończę dzisiaj paczkę i już więcej nie kupię sobie fajek. Ale to jest błędna droga, bo długoletnie palenie mocno miesza w systemie neurologicznym, behawioralnym i bioflorze bakteryjnej. Zmienia się mocno nasz organizm fizycznie, co powoduje bardzo duży dyskomfort przy gwałtownym rzuceniu palenia. I każda sytuacja emocjonalna znów cię przyciągnie do palenia. Ale to tylko biologia. Z tymi zmianami można sobie łatwo poradzić i zostać odporny na taki dyskomfort. Lecz co robić z tym czasem, który ty dzieliłeś z papierosem? Na to pytanie jest jedna odpowiedź. Przyzwyczajać się, tylko się przyzwyczajać. Ty nie urodziłeś się uzależnionym od palenia. Ty go nabyłeś. Ty nie od razu paliłeś paczkę fajek dziennie, tylko stopniowo do tego szedłeś. Teraz masz odwrócić sytuację. Znów stopniowo wychodzić z nałogu, spokojnie, krok po kroku doświadczać codziennej sytuacji, w których zwykle paliłeś i przy tym nie paląc. To droga nie jest szybka, ale jest pewna, bezpieczna i komfortowa. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć, to zajrzyj w moje bio, tam będziesz mieć przygotowany na to plan.